Dzień dobry. Dzisiaj taki temat ciągle urlop, chociaż taki już troszeczkę myślę dzisiaj zalegoryzowany. Mianowicie chciałbym się podzielić fragmentem z Dziejów Apostolskich z piętnastego rozdziału, gdzie czytamy tak. Dlaczego wyzywacie Boga, wkładając na kark uczniów jarzmo, którego ani ojcowie nasi, ani my nie mogliśmy unieść? To jest fragment z Soboru Jerozolimskiego, tak zwanego, czy spotkania w Jerozolimie, gdzie mamy no, pierwsze spotkanie, można powiedzieć, międzyzborowe, międzykościelne, gdzie właśnie w ramach dyskusji nad poważnym tematem pojawiają się reprezentanci zboru w Antiochii, w Jerozolimie, rozmawiają z apostołami, muszą rozstrzygnąć, czy ludzie, którzy, którzy nawrócili się jako poganie, powinni być obrzezani, czy nie powinni być obrzezani. I tak jak wiemy z historii Kościoła, były takie dwie grupy. Jedna była grupa związana z Jakubem, która generalnie podkreślała rolę przywiązania do prawa i tożsamości żydowskiej. I tak jak czytamy później w Dziejach Apostolskich, wiemy, że w tym pierwszym kościele były, była poważna liczba takich osób, dla których jakby z jednej strony tożsamość żydowska była ważna, a z drugiej strony też no, odkrywali w wierze w Mesjasza, Jezusa, radość, wdzięczność, uwolnienie, przebaczenie grzechów i tak dalej. Jakoś im się to wszystko układało. Myślę, że to nie jest takie proste dzisiaj, byśmy to spróbowali jakoś odcyfrować, odtworzyć. Natomiast wiemy, że pojawił się konflikt właśnie tej grupy z grupą drugą, którą można powiedzieć, której przewodził apostoł Paweł, z Piotrem gdzieś po środku, który przecież ochrzcił dom Korneliusza, czyli tak trochę siedział w rozkroku. Z jednej strony był w zborze w Jerozolimie, przynajmniej większość czasu swojego, i był tym, który gdzieś w, w tym prawie był silnie zakorzeniony, zresztą jak apostoł Paweł, tyle że może nie przeżył takiego twardego spotkania z Chrystusem jak apostoł Paweł. No właśnie, i apostoł Paweł tenże, druga grupa, która, która co? No, która jakby widzi, że powstaje nowy, nowy lud Boży, lud międzynarodowy, lud nieetniczny, ale lud ze wszystkich plemion i języków, lud, który tak naprawdę yy, po prostu będzie no czymś nowym, będzie jakąś nową grupą, grupą już na wskroś, na wskroś ludzkości, która jakoś tą ludzkość odnowi w jej wszystkich narodach, plemionach i językach. Inna rzeczywistość, coś zupełnie innego, czego gdzieś tam, myślę, takim Żydom siedzącym w Jerozolimie, mimo że nawróconym, myślę, że to ciężko to było przyjąć, ciężko to było w ogóle objąć, ciężko to w ogóle było gdzieś dołączyć się do tego, bo to był zupełnie inny plan. W sensie, kiedy mówię zupełnie inny, to mam na myśli, że coś wielkiego, coś, co przekraczało, myślę, ich zdolności takie poznawcze, a tym, tym bardziej jakby dołożenia ręki do tego. Ale właśnie, w tym kontekście spotykamy dyskusję, dyskusję na temat prawa. I ciekawa rzecz, o której tutaj mówi akurat Piotr w swojej wypowiedzi, mówi, tam było wiele rozmów, już pewnie tacy pomniejsi się różni wypowiedzieli na te wszystkie tematy. I w tym momencie apostoł Piotr mówi właśnie te słowa, które przeczytałem, mówi: słuchajcie, dlaczego wyzywacie Boga? Dlaczego, można powiedzieć, tak naprawdę kusicie Boga, nawet tak to można przetłumaczyć, próbując narzucić na barki tych nowych uczniów to jarzmo, które dla nas wcale nie jest przyjemne. I to jest ciekawe, że z jednej strony gdzieś to przywiązanie do prawa Starego Przymierza było bardzo silne, ale z drugiej strony apostoł Piotr w chwili szczerości, w chwili takiej, można powiedzieć, no, takiego najbardziej, jakby to powiedzieć, w skutkach wyznania czy na, nazwania tej rzeczywistości, on nazywa to prawo tak naprawdę trzy, jarzmem, jarzmem, które jest, jest uciążliwe, które, którego nie byliśmy ani my, ani nasi ojcowie w stanie unieść. Innymi słowy, no chyba nam w ogóle jako ludziom, którzy nie siedzą w tym prawie, jest to trudno, jest trudno się do tego odnieść, bo nie mamy doświadczenia. Możemy tylko i wyłącznie spojrzeć na tego człowieka, który całe życie w tym był, całe życie to robił ze względu na miłość do, do Boga, ale gdzieś w tym wszystkim potrafił to nazwać, odważnie nazwać, powiedzieć: panowie, wiemy, że to nie w tym jest sedno, przecież wierzymy, że będziemy zbawieni z łaski yy, przez wiarę w Jezusa tak samo jak ci drudzy, a więc sedno jest zupełnie gdzie indziej. I ten wstęp cały mi służy temu, żeby zadać tobie pytanie, czy nie jest coś podobnego w twoim życiu, od czego się powinieneś czy powinnaś uwolnić. Może jest coś paralelnego do tego prawa, które jest jarzmem, które tak naprawdę mm, yy, no, z różnych przyczyn możesz, możesz nosić, ale tak naprawdę to mogą być nieboże przyczyny. Może Bóg cię wzywa do jakiegoś nowego wyzwania. Może Bóg cię wzywa do czegoś, co trochę przerasta twoje zdolności, ale co jednak jest Boże, co jest właściwe. A ty ciągle tkwisz w czymś, co może w jakiś sposób yy, no po prostu przyzwyczaiłeś, czy przyzwyczaiłaś się do tego. Yy, I to nie jest Boży odpoczynek. To nie jest Boży, Boży odpoczynek, to nie jest Boża ulga. I nie chcę was teraz zachęcać do tego, żebyście zostawiali dobre rzeczy, żebyście lekceważyli swoje poczucie obowiązku, bo poczucie obowiązku jest czymś dobrym co do zasady. Myślę, że nie ma rzeczy dobrych, które czasami nie wymagają od nas tego, żeby się zaprzeć samego siebie i, i wziąć swój krzyż. Ale chodzi mi o to, że być może masz rzeczy, które tak naprawdę nie są Boże. Nie są Boże i elementy Boże, tak jak prawo Starego Testamentu przecież pochodziło od Boga, tylko było na jakiś określony czas. Życzę Tobie, życzę sobie, życzę nam wszystkim, żebyśmy umieli takie rzeczy w naszym życiu nazwać, zastanowić się nad nimi i przyjmować właśnie to, co Bóg ma dla nas. Czasami jest nowe, ryzykowne, trudne. No grunt, żebyśmy to rozpoznali we właściwy sposób. I grunt, żebyśmy nie kusili Boga, próbując zmuszać się i innych do czegoś, czego od nas tak naprawdę nie wymaga. Tego nam wszystkim życzę, żebyśmy to umieli nazwać i rozpoznać. Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony i daj nam iść za Tobą zawsze we właściwy sposób i właśnie doświadczać tego odpoczynku, który jest w Tobie, pomimo tego, że czasami jest bardzo trudno. I w pokoju. O to Cię, Panie, proszę, żeby tak zawsze z nami było. Z Bogiem i do zobaczenia.